Oceniam pokazy Spring Summer dwadzieścia sześć subiektywnie. Najlepszy debiut Chanel. Kiedyś mówiłam, uczcijmy to minutą ciszy, dzisiaj mówię głośniej. Najlepsze doświadczenie Margiela i Thom Browne. To już nie tylko pokaz, ale też teatr. Całe przeżycie, nie tylko ubrania. Największa zmiana kierunku Balenciaga. Nowe otwarcie, pode mnie zostały tylko okulary. Najbliższy mojemu sercu McQueen. Dopieszczone detale, dramat, jest edgy i zmysłowo. Największe zaskoczenie Miu Miu. Nie spodziewałam się podomek na wybiegu. Najbardziej zmysłowy pokaz The Attico. Mocne looki kobiece piękne. Najbardziej cool Bottega. Bez krzyku, bez logo, tutaj mówiły ubrania. Nawet jeśli przypominały ptaka z ulicy Sezamkowej. Najlepsza venue idzie do Yves Saint Laurent. Y S L wie, jak zbudować moment pod wieżą Eiffla. Świeża energia, tu wygrywa Dior. Widać ciekawy kierunek, jest intrygująco. Najsłabszy pokaz i najsłabszy debiut idzie do Jean-Paul Gaultier. Mój ukochany zawsze na granicy smaku, tym razem granica przekroczona. Nie chcę nawet zaczynać. Z czym się zgadzacie? Co byście dodali? Jestem mega ciekawa, dajcie znać w komentarzu.